Tak naprawdę możliwości są nieskończone i tylko ty decydujesz o tym, co chcesz w życiu osiągnąć i co możesz osiągnąć. Sam możesz siebie ograniczać. Nie mogą zrobić tego inni ludzie. Więc zastanów się teraz <laughs> nad taką historią. Słuchaj, widziałeś kiedyś słonia? Jak wygląda słoń? Wielkie zwierzę, jedno z największych <laughs> zwierząt na świecie.
Więc, e,
I dlaczego tak jest, że ludzie potrafią tego słonia, wiesz, udomowić, on będzie robił to, co oni chcą?
więc to jest mały słonik.
Wiesz, że ja tutaj mieszkam w Tajlandii i tu słoń to jest w ogóle bardzo, bardzo ważne zwierzę. To jest, wiesz, na różnych herbach, ono się wszędzie pojawia tutaj w kulturze.
Jak widzisz, on jest nauczony wszystkiego, czego
Bardzo Tajowie kochają i szanują słonie. I widziałem wielokrotnie, jak wiesz, przychodzi wielki słoń, ogromny, ogromne zwierzę i przychodzi jego właściciel, przybija, wiesz, taki palik i, tak, i na sznurku i ten słoń nigdzie nie pójdzie.
Okej. Jak widzisz, tu ma taki łańcuszek przywiązany. Łatwo jest go czegoś nauczyć, bo jest mały. Małego jest stosowany. Jak widzisz, teraz ma jeszcze taki łańcuch tutaj.
Dlaczego ten słoń, który może uciągnąć, wiesz, kilka ton, <laughs> czyli masę kilkakrotnie większą od jego własnej masy ciała, dlaczego on trzyma się na takim małym paliku?
Mira, come on, big leg. Chodź. Ma mały łańcuch, jak ci mówiłem, bo jeszcze się uczy.
Wiesz, jak oni to robią? Biorą małego słonia i od małego, kiedy on jest jeszcze słaby, przy, przykuwają go, wiesz, łańcuchem do takiego palu, że on nie wyrwie i on próbuje się z tego wyrwać.
Natomiast już przy tej masie mógłby wziąć ten łańcuch razem z całym domem i pociągnąć i wziąć go stąd.
Natomiast oni go uczą dzięki temu, że ten pal to jest po prostu coś nie do wyrwania. I ten słoń, jak nauczy się tego jako małe zwierzę, on nawet jak jest już starszy i wiesz, i e, silny i potrafiłby wyrwać, <laughs> wiesz, i betonowy słup z ziemi bez problemu, a dalej trzyma się na tym małym paliku, bo to jest właśnie warunkowanie w głowie ograniczeń.
Można go karmić. Widziałem kiedyś, jak taki słoń potrafi zjeść całe drzewo bananowe. I lubi wszystko. Lubi banany, lubi kasę też.
I ja chcę, żebyś ty te ograniczenia ze swojej głowy usunął, bo być może dotychczas, dlatego właśnie nie osiągnąłeś pewnych rzeczy, które chciałeś, że masz te ograniczenia w swojej głowie, gdzie, które ktoś gdzieś tam ci, wiesz, wkręcił i ktoś ci je zaprogramował
Bardzo mądry słoń. Dobrze wytresowany jest tutaj, żeby miał co jeść. Można mu dać kasę, zaraz ci pokażę. O, na przykład to jest sto batów.
i nikt do tej pory nie potrafił ich usunąć i sam w ogóle nie zdajesz sobie z nich sprawy. Zastanów się, jak myślą małe dzieci.
Potrafi sobie siąść.
Małe dziecko no nie widzi ograniczeń, ono widzi ogień i wiesz, i dla niego nawet jak rodzice powiedzą, nie, nie dotykaj tego, bo się poparzysz, ono i tak to zrobi i się poparzy.
I takim coś nie pogardzi. I on wie, że nie zje tego. Tylko gdzie da?
Ale nauczy się, okej, to jest ogień, tego się nie dotyka.
Dla panu. <laughs> Tak jest nauczony.
Natomiast to jest prosty przykład, tylko później, wiesz, to dziecko w rozwoju cały czas słyszy ograniczenia, nie rób tego, nie rób tamtego, bo rodzice nie chcą, wiesz, oni już są starsi.
No, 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 no.
Im człowiek jest starszy, tym bardziej myśli o bezpieczeństwie i tym bardziej myśli o tym, nie, nie o tym, wiesz, jak się rozwijać, jak odkrywać świat, jak poznawać wszystko, jak pytać, co to jest, co tamto jest, jak to działa. Tylko myśli bardziej o tym, wiesz, już jak e, Jak zapewnić sobie stabilne, spokojne życie.
Jak widzisz, jest nauczony
Natomiast nie da się stabilnego, spokojnego życia. No, nie, nigdy tak nie będzie. Naturą człowieka jest to, żeby cały czas się rozwijać, żebyś ty ulepszał się, żebyś szukał nowych metod, żebyś ryzykował.
od małego. Także słuchać pana swojego, go nie musi nawet e, dotykać ani nic.
Więc chcę teraz, żebyś z takim umysłem dziecka podszedł do, do najbliższego ćwiczenia, które za chwilę sobie wykonamy.
Zawsze mu powiedzieć.
Z umysłem dziecka, czyli zakładając, że nie ma żadnych ograniczeń, że wiesz, że tak naprawdę wiesz, wszystko, co jest w twojej głowie, gdzieś tam zostało zaprogramowane przez naturę, przez twoją genetykę, przez rodziców, przez społeczeństwo, przez szkołę, edukację, religię, przez różne inne rzeczy, przez twoje same jakieś analizy myślenia czy porażki i stworzyło jakieś ograniczenia, że to są ramy i to jest coś, co będziemy później, w następnych dniach będziemy omawiać coś, co się nazywa strefa komfortu, czyli właśnie zespół twoich rzeczy, które ty możesz zrobić, a tu są wszystkie inne rzeczy, których nie możesz.
Okej, dziękuję. To jest właśnie słonik. Tak są wystresowani. Natomiast
Więc będziemy sobie to tłumaczyć, natomiast yy, chcę, żebyś wiedział, co jest w środku, co jest, wiesz, w środku w tej strefie i dlaczego ona ma takie jakieś ramy tutaj.
tutaj pokażę też, jak nie będę ostrożny. O, proszę, proszę.
Więc pierwsza rzecz to jest, chcę, żebyś wypisał teraz, wziął ten dziennik, który cały czas, mam nadzieję, poprowadzisz sobie i wypisał sobie trzy ograniczenia, które sprawiają, że dotychczas w swoim życiu nie osiągnąłeś tego, co chcesz, nie osiągnąłeś sukcesu.
Tu jest, będzie zaraz pocałunek.
Trzy rzeczy, które uważasz, że nie możesz tego zrobić, że nie możesz zarabiać takich pieniędzy, nie możesz e, nauczyć się tego albo tamtego, nie możesz schudnąć, nie możesz e, <laughs> znaleźć sobie miłości.
Okej.
Znajdź takie trzy rzeczy, które chciałbyś w życiu osiągnąć, a widzisz, że są zablokowane całkowicie, że uważasz, że praktycznie to jest niemożliwe dla ciebie. Więc wypisz teraz te rzeczy.